Siema widzowie, witam was w następnym odcinku. I teraz testuję nową kamerę, którą właśnie mam. Kupiłem. I będę wam pokazywać moje wszystkie tablety. Je, to nie są wszystkie tablety, ale większe, które mam. Ale tam jeszcze mam, jeszcze pokażę później. I ja no. Także pierwszy. No to będzie trochę nawet szybki odcinek, bo trochę muszę iść. Dobra. Co to było? Dobra, nieważne. Taki. O, jest chyba jakoś lepszy na Samsungu. Orange FunTab siedem kropka zero. Nie wiadomo, czy działa. Może ja się jakoś siądę inaczej. No. Kolejny to jest iPad. Wow. Porysowany. Działa. Tylko że nie wiadomo. No tak średnio, tak sobie. Następnie mamy jakieś takie coś. Go Clever. Nie wiem, czy działa. Ktoś dopisał. Nunu. To jest Unu. Pozdro, nie wiadomo, czy działa. Jakieś takiego. D G M. Też nie wiem, czy działa. Ja ten odcinek robię tylko dlatego, że żeby przetestować nową kamerę i tą jakość przetestować i w ogóle. Mamy tutaj Lenovo. Zależnie wirusem Omena. Nie wiem, co to jest. Nie wiem, czy działa ten tablet. Prestigio Multipad siedem Ultra. Też nie wiem, czy działa. Samsung Tab A siedem zero. Działa, tylko że Wi-Fi nie działa. No, nie chcę się włączyć teraz. O, wezmę, sięgnę. Lenovo jakiś tab z Intelem. W środku to może być mój oryginalny tablet, którego używałem, jak byłem mały. A chyba nie. Nie wiem. Będzie długi nawet odcinek. Tu jest jakiś Lenovo, jakiś coś. O Boże, to nie jest dobra jakość. Nie wiem, czy działa. Tu jest Android tablet profesjonalny. Może się łączy. Dotyk mu nie działa, bo jest taki trzaśnięty. O, żeś. Orange FunTab osiem. Nie wiem, czy działa. Huawei jakiś, może działa.
Lenovo bezaparatowy tablet, nie wiem, czy działa. I ostatni z tej sekcji to jest jakiś tablet Lenovo, nie wiem, czy działa. Także no, tabletów to ja nie patrzę często. Jeszcze mam jakieś inne tablety w szafce tam. Jest szafka. Okej, mi się przewrócił statyw, tam jest szafka, mam więcej ich. Ale przejdźmy. Może to w ręce będę trzymać. Do, do atrap tabletów. Huawei MediaPad T trzy. Tutaj dwa. Tab A i jakieś jeszcze pod spodem się skleiły. T trzy dziesięć Huawei i Tab A siedem. Miałem, no ta kamera jakaś dziwna jest. Nie wiem, o co jej chodzi. Chyba będę nagrywać, może będę nagrywać na, na tym. Dobra, nie wiem, czy to jest tablet, czy bardziej komp-, laptop, ale raczej tablet. Takie coś. Nie chce się włączyć, działa na Windowsie osiem. Ja Intelu. Jakiś taki bobo. Tutaj są tablety dziesięć plus cali. O, ustawię ładnie. Acer. Nie wiem, czy działa. O, ktoś mi tam napisał. Oj. Czekajcie sekundę. Jak się pauzuje. Ojej, muszę... Nie wiem, jak się pauzuje na tej kamerze, jeszcze ogarnę to. No, no jest tablet z Asus. Myślę, że jest Transformer pad, ale to jest zwykły pad. Jakoś takie ma wejście dzikie. Nie wiem, czy działa tego. Samsung Tab A, oryginalny, pierwszy. I on nie działa. Samsung Tab A, tylko że nowy. I on raczej działa, tylko jest pęknięty cały. Tu mamy Kiano. To jest tablet, okej. Nie wiem, czy działa. I Huawei. O, jak ja to pokazałem ładnie. Nie, on się ładuje. Ale nie, potem nie, się nie włącza. Teraz się przestawimy. Największego burdla. Ojeju. Ten ekran też nie jest za fajny w tej kamerze. Ale co mogę narzekać? Światło też... O. Jakoś to można lampę włączyć. Ja się jeszcze po... Ojeju. Ale w ogóle te tablety, no poczekajcie chwileczkę. No nie wiem, czy te tablety was... No poczekaj.
No, nie wiem, czy was interesują te tablety, ale mnie nie. <laughs> Ale głównie nie działają, bo są takie boty. Takie. Się mogę turlać po nich. Nie wiem, czy o tym pomyślałem. Ale no, szafeczka już stoi. Wezmę trochę. O. Jest Garfik w ogóle na szafce. Garfik, powiedz coś do kamery. Garfik. Okej. Na szafeczce Garfik jest. A szafka jest tu. I to jest szafka, tylko jeszcze nieskończona. Tablety, o, bym się wykoleiło. Tu nie oświetlona jest, a tu jest. Także... A ten film za bardzo jakościowy nie będzie. <coughs> Jeszcze zobaczę, co będę robić. Także widzimy się w innych odcinkach. Do następnego. No i siema.